Detektyw Kłos na tropie, problemy rozkopie i powie ci.
Dzień dobry, witam Państwa w kolejnym odcinku naszego Detektywa Kłosa. Dziś zmierzymy się z problemem, z jakim boryka się pewnie wielu rolników, a mianowicie co zasiać po kukurydzy skoszonej na ziarno w terminie koniec października, jaki mamy teraz. Jedynymi poszlakami, które mamy tutaj w naszym zagadnieniu, jest to, że przed plonem była kukurydza na ziarno, a także, że klasa bonitacyjna ziemi jest klasą piątą. Co opisuje klasę bonitacyjną ziemi numer pięć, to znaczy charakteryzuje się niską żyznością, a także słabą zasobnością składników mineralnych oraz słabą zdolnością magazynowania wody. Naszymi niewiadomymi są zasobność gleby w składniki N P K, P H gleby oraz czy zostały zaplanowane uprawki resztek pożniwnych typu mulczowanie, siew wapna, siew nawozów. Bardzo ważnym aspektem jest zasobność gleby w N P K oraz wapno. Dlaczego to jest takie ważne? Brak wiedzy o zasobności tych składników może powodować do niedoboru składników odżywczych, a także ma to duży wpływ na kondycję roślin oraz ostateczny plon. Koniec października jest to okres, w którym większość zbóż ozimych powinna być już zasiana, tak więc dobór odpowiedniej odmiany powinien być ukierunkowany wysokim plonem, przede wszystkim odpornością na choroby grzybowe takie jak pleśń śniegowa, a także aspektem, nazwijmy to, ekonomicznym, by dana odmiana sprawdziła się poprzez plon na naszym polu. Po analizie naszego problemu moją rekomendacją jest jara odmiana żyta hybrydowego K W S Allocator. Co charakteryzuje tę odmianę? Jest to doskonała odmiana do opóźnionego siewu, która świetnie nadaje się w późnym siewie jesiennym, a także wczesnym wiosennym. Posiada bardzo wysoki potencjał plonowania według wzorca trzydzieści procent ponad i także świetnie sprawdza się na glebach słabszej jakości dzięki bardzo dobrej budowie systemu korzeniowego oraz wysokiej odporności na stresy środowiskowe. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejny odcinek naszego cyklu.